Słowo Boże na dziś. Pierwsze stycznia. Czytanie z Księgi Liczb. Pan mówił do Mojżesza tymi słowami: Powiedz Aronowi jego synom: Tak oto macie błogosławić Izraelitom. Powiecie im: Niech cię Pan błogosławi i strzeże. Niech Pan rozpromieni oblicze swe nad tobą. Niech cię obdarzy swą łaską. Niech zwróci ku tobie oblicze swoje i niech cię obdarzy pokojem. Tak będą wzywać imienia mojego nad Izraelitami, a ja im będę błogosławił. Oto Słowo Boże. Psalm responsoryjny 67. Bóg miłosierny, niech nam błogosławi. Niech Bóg się zmiłuje nad nami i nam błogosławi. Niech nam ukaże pogodne oblicze, aby na ziemi znano Jego drogę, Jego zbawienie wśród wszystkich narodów. Niech się narody cieszą i weselą, bo rządzisz ludami sprawiedliwie i kierujesz narodami na ziemi. Niech nam Bóg błogosławi i niech cześć Mu oddają wszystkie krańce ziemi. Czytanie z listu św. Pawła Apostoła do Galatów Bracia, gdy nadeszła pełnia czasu, zesłał Bóg syna swego zrodzonego z niewiastem, zrodzonego pod prawem, aby wykupił tych, którzy podlegali prawu byśmy mogli otrzymać przybrane synostwo. Na dowód tego, że jesteście synami, Bóg zesłał do serc naszych ducha syna swego, który woła Abba Ojcze, a zatem nie jesteś już niewolnikiem, lecz synem. Jeżeli zaś synem, to i dziedzicem z woli Bożej. Oto słowo Boże. Alleluja, alleluja, alleluja. Wielokrotnie przemawiał niegdyś Bóg do ojców przez proroków. A w tych ostatecznych dniach przemówił do nas przez syna. Alleluja, alleluja, alleluja. Słowa Ewangelii według Świętego Łukasza. Pasterze pospiesznie udali się do Betlejem i znaleźli Marię, Józefa oraz leżące w żłobie niemowlę. Gdy je ujrzeli, odpowiedzieli co im zostało objawione o tym dziecięciu, a wszyscy, którzy to słyszeli, Zdumieli się tym, co im pasterze opowiedzieli. Lecz Maryja zachowywała wszystkie te sprawy i rozważa je w swoim sercu, a pasterze wrócili wielbiąc i wysławiając Boga za wszystko, co słyszeli i widzieli, jakim to zostało przedtem powiedziane. Gdy nadszedł dzień ósmy należało obrzezać dziecię, nadano mu imię Jezus, którym je nazwał Anioł zanim się poczęło w łonie matki. Oto słowo pańskie.